Dobrze. Proszę za mną.
Oczywiście.
I proszę teraz, panie, wejdziecie sobie tutaj do tego pokoiku, a ja sobie idę dalej, dobrze? Żeby nikogo na filmiku nie było.
No i takie drzwiaczki zrobione. Ja też książki nie ćwiczę, bo ja też cały miesiąc tam siedzę się w Niemczech.
Można gasić. Proszę teraz nie wychodzić. Schować się mi tutaj. Momencik. O.
To znaczy ten kąt, mam taką szafkę i chciałam będzie akurat
Sekundę. Jakbym mógł teraz pana prosić, żeby pan przyszedł do tego pokoiku, co pan nie mógł go otworzyć. A ja sobie już tutaj. Mhm. A ja tą stronę się odwracam, żeby nikogo... O, albo tutaj. Dobra.